Powiedz mi, słyszałeś hasła typu no pain, no gain, trening musi trwać co najmniej 2 godziny, bo inaczej nie ma większego sensu? I tego typu właśnie hasła są moim zdaniem głupie, ponieważ wiele osób, które ma mało czasu, właśnie przez to w ogóle nie podejmuje aktywności fizycznej. I dzisiaj Ci pokażę w tym filmie cały mój trening, który zrobiłem w 57 minut, który jest naprawdę efektywny, konkretny i który nie zabiera ogromnej ilości czasu. Tak więc jedziemy na siłownię i za chwilę Ci dokładnie wszystko wytłumaczę, co i dlaczego robię. Ok, i teraz całość. Zaczynamy sobie oczywiście od rozgrzewki i tutaj ma u mnie ta rozgrzewka dwa cele. Po pierwsze, chcę trochę się ogólnie rozruszać, bo wczoraj jeszcze robiłem bieganie, stąd też mam lekkie zakwasy i nogi są tutaj troszkę obolałe, stąd też będą elementy pod kątem właśnie rozciągania i mobilizacji dołu ciała. A co ważne, także chcę przygotować się pod element główny, jakim będzie podciąganie na drążku. Stąd też także będą tutaj rzeczy, które mają troszkę zmobilizować obręcz barkową, rozgrzać plecy, bicepsy, łopatki, tak żeby być w pełni gotowym na element główny, którym będzie podciąganie. I potem krokiem drugim jest tak zwany element pobudzenia. To wykonuję w celu tego, żeby za chwilę mieć troszkę więcej siły podczas podciągania. I tutaj pokazuję dwie opcje. Jedna, ta, którą wykonuję na gryfie, jest opcją trudniejszą, ale także daję Ci opcję łatwiejszą, którą wykonasz z gumą. I tutaj co będzie ważne, i w jednej, i w drugiej wersji chodzi o to, aby ten ruch wykonać z intencją, aby zrobić to maksymalnie szybko i maksymalnie dynamicznie. Celem tutaj jest to, żeby pobudzić do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne, co za chwilę przełoży się właśnie na większą siłę podczas podciągania na drążku z ciężarem. I jak mówiłem, elementem głównym właśnie będzie drążek i tutaj wykonuję sobie w obecnym bloku treningowym, który jest taki bardziej nastawiony pod kątem objętości, 3 serie po 8 razy, oczywiście z ciężarem. I tutaj zależnie od poziomu, dla jednych może być potrzebny ciężar, dla jednych wystarczy niekiedy masa własnego ciała. Tutaj oczywiście to musisz dopasować pod siebie i pod swoje możliwości. 3 rundy i pomiędzy każdą rundą trzymałem sobie przerwę przez 3 minuty. I następnie przechodzimy sobie do elementów bonusowych i to wykonuję sobie w super serii i będą to dwa ćwiczenia. Pierwsze to będzie <clears throat> wyciskanie Arnolda, które wykonuję w 3 seriach po 8 do 10 ruchów i to łączę sobie w super serię z przysiadem bułgarskim. Tutaj podobnie wykonuję 3 rundy po około 8 do 10 ruchów na każdą nogę.
I teraz co ważne, pomiędzy każdą serią trzymam sobie przerwę maksymalnie minutę, ponieważ jeśli policzymy sobie czas przerwy pomiędzy poszczególnymi na przykład alotkami, to i tak będzie ona tyle długa, że mogę użyć dobrego ciężaru i że mogę tam naprawdę zrobić dobrą robotę. Tak więc w przypadku super serii ze spokojem mogę sobie te przerwy skrócić. Dobra, i na koniec mamy jeszcze drugą super serię. Tutaj połączę sobie pracę pod kątem tricepsów, czyli to będą wyprosty na linkach zza głowy i to łączymy sobie ze spacerem farmera w wersji oburącz. I tutaj co ważne, ja używam ciężaru, gdzie w każdej ręce trzymam połowę masy mojego ciała. I w jednym i drugim przypadku wykonuję 3 rundy. Jak chodzi o tricepsy, to jest tam od około 12 do nawet 15 ruchów, a w przypadku spacerów farmera wykonuję sobie tutaj takie 30 do około 35 metrów spaceru na każdą poszczególną rundę. No i jak teraz widzisz tutaj też na filmie mój zegarek, udało mi się ten trening zamknąć w mniej niż godzinę, a naprawdę wiem, że był on efektywny, ponieważ dokładnie takie samo podejście stosuję u moich klientów, którzy mają często właśnie na trening godzinę lub dwie w tygodniu i u nich także się to bardzo dobrze sprawdza. I to w sumie tyle. Tak więc jak widzisz, cały mój trening to było zaledwie 5 ćwiczeń, element pobudzenia i element na rozgrzewkę. Tak więc nie potrzeba wcale robić dużo ćwiczeń, nie potrzeba robić nie wiadomo jakiej liczby serii, powtórzeń. Pamiętaj, w treningu zawsze mniej znaczy więcej, ponieważ nie chodzi o to, ile robisz rzeczy, ale jak robisz to, co już masz w planie. I tutaj jakość zawsze będzie się broniła, dlatego pamiętaj, trening nie musi trwać 2 godziny i tym akcentem w tym filmie to wszystko. Pozdrawiam.